Witam Państwa bardzo serdecznie. Trzeba już powoli ochłonąć po tych wydarzeniach, wyczynach w zasadzie z udziałem Grzegorza Brauna i gaśnicy proszkowej i zadać sobie jedno określone pytanie, czy czyn, heroiczny czyn w zasadzie Grzegorza Brauna ma jakąkolwiek przydatność społeczną czy kulturową. Czy z tego czynu, bo tą kategorię trzeba określić jasno i wyraźnie, możemy czerpać jakieś określone wartości, czy takie czyny należałoby naśladować i czy w konsekwencji przyniosą one nam jakiś pożytek. Drodzy Państwo, ja od początku istnienia tego kanału, czyli od dwóch lat mniej więcej, opowiadam, bo jestem autorem tej idei Unde Malum, skąd zło, opowiadam o idei właśnie moralnego zła i jej zastosowaniu w naszym życiu. Dzisiaj zatem będzie film o tym, czym jest funkcja moralnego zła, która wyniesiona na powierzchnię będzie nam dawała pożytek w realizacji wszystkich naszych celów politycznych, społecznych i kulturowych, a jeśli tego nie zrobimy, bo to są wnioski, które ja stawiam, to są tezy, które już nawet zdefiniowałem w swoich książkach, jeśli zło moralne nie będzie uczestniczyło w procesie kulturowego postępu, czyli powstawania prawdy, to przeistoczy się w zło destruktywne. I Grzegorz Braun, drodzy Państwo, przy okazji tego incydentu w Sejmie, gdy zgasił te świeczki chanukowe, wykorzystał właśnie funkcję moralnego zła. Ja swego czasu byłem nazywany człowiekiem szalonym, chorym, zarzucano mi wszystkie choroby świata, te stworzone i te niestworzone, bo jakże to można mówić w kategoriach zła, że jest to w ogóle coś pozytywnego. Ale ja mówię o złu moralnym. Zakorzeniło się w polskim Sejmie, drodzy Państwo, lobby amerykańskie, izraelskie, w postaci symboli religijnych, które są tam manifestowane, które są tam krzewia, krzewione, bo tam sobie to lobby ukuło takie wspaniałe gniazdeczko, szukając oczywiście władzy i dominacji, i położyło swoje łapska na świętym terenie wolności i prawdy. I przyszedł właśnie Grzegorz Braun i usunął ten symbol, czyli odebrał władzę tym nikczemnikom, którzy się po tym Sejmie panoszyli. To była właśnie funkcja moralnego zła, zadał zło, aby ostatecznie wynieść na powierzchnię swego rodzaju lekcję, taki pożytek dla ludzkości, że nikt na świętym terenie wolności swoich brudnych łapek niestety, ale położyć nie może. To było zachowanie, drodzy Państwo, Grzegorza Brauna, to był czyn bohaterski i teraz taki czyn należałoby naśladować w kontekście całości naszego życia, to znaczy nie pozwolić nikomu absolutnie, o czym już na kanale mówiłem wielokrotnie, nikomu nie pozwolić położyć swoich łap na terenie wolności, bo władzę prędzej czy później i tak ktoś będzie chciał przejąć. Nawet jeśli byśmy wykorzenili tak zwane lobby amerykańsko-izraelskie z Sejmu, drodzy Państwo, to i tak pojawi się jakiś kolejny manipulant, bo kwestią tak zwanego żydostwa to nie jest kwestia jednoznacznie dotycząca jakiejś religii określonej, jakiegoś symbolu. Żydostwo, drodzy Państwo, to jest pewna mentalność, to jest stan umysłu. To jest wykształcona do perfekcji inteligencja manipulacyjna, potrafiąca ze szczególną skutecznością realizować swoje partykularne interesy. Dlatego Żydzi to zawsze byli uważani za największych cwaniaków. Ale generalnie stan umysłu, ten mentalny stan umysłu żydostwa jest widoczny w wielu aspektach naszego życia, niekoniecznie wśród ludzi, którzy mają jakiekolwiek związki z tak zwanym żydostwem. Nie, drodzy Państwo. Ludzie poszukują władzy za wszelką cenę. I te, ci sejmowi paralitycy, którzy się pozwolili temu lobby amerykańsko-izraelskiemu zgwałcić, to są także tacy ludzie, którzy szukają władzy. I właśnie lobby amerykańsko-izraelskie im to umożliwia. Czyli oni są posłuszni temu lobby, a dzięki temu, że są posłuszni temu lobby, to z tego torcika coś mogą dostać, a Grzegorz Braun dostanie po tyłku. Bo te lobby sobie władzy nie pozwoli, drodzy Państwo, odebrać. I dlatego zło będzie się na świecie nieustannie panoszyło. Incydent z udziałem Grzegorza Brauna, on jedynie nakręcił spiralę jego bohaterstwa, ale sam Grzegorz Braun nie rozumie, bo przecież o tym nie mówił, bo ja jestem autorem tej idei, więc będę się w tym, w tych sprawach wypowiadał, że system naszej współpracy, już tak to nazwę, we wspólnocie powinien polegać na wzajemnym otwieraniu się na zapłodnienie intelektualne i moralne. Tak, ażeby każdy człowiek wspólnoty miał możliwość udziału w kulturowym postępie z eliminacją każdego, kto poszukuje władzy na świętym terenie wolności. Na przykład zwykły byle jaki youtuber, który się pojawia, który uwodzi ludzi po prostu, sprzedając im jakiś bełkot na przykład religijny, psychologiczny, czy jakiś, jakikolwiek inny ideologiczny, to jest taki sam cwaniak, któremu zależy na tym tylko, żeby ludzi zgromadzić wokół siebie, dając im teatrzyk i możliwość przeglądnięcia się w nim, bo jak ludzie zobaczą coś, z czym sympatyzują, no to od razu lgną do tego jak muchy do gówna, bo kiedy się powie prawdę, to prawda jest bardzo nieprzyjemna. Dlatego ludzi się powinno uczyć tego, żeby w zakresie własnych obserwacji, bo tu chodzi o waszą percepcję. Ja mówię to, co ja zauważyłem, ale ja nie wiem, co wy zauważyliście i bardzo często ludzie nie mówią tego, co widzą, bo się boją, że skończą na przykład na stosie kiedyś, prawda, jak to Kościół katolicki palił ludzi, yy, którzy byli mu niewygodni, bo Kościół katolicki chciał władzę sobie dzierżyć i przygarnąć ją na własność, eliminując po drodze wszystko, co mogłoby ten porządek zakłócić. Więc, drodzy Państwo, ten układ, otwarcie na zapłodnienie intelektualne i moralne, to będzie sukces naszego społeczeństwa. Ja zrobiłem taki film już na kanale o tym, że nie należy ufać w ogóle politykom, którzy obiecują złudzenie, porządek, harmonię, bezpieczeństwo, spokój, byle im tylko władzę oddać, bo oni wlewają miodku do uszu, ale oni wykorzystują nas wszystkich. Nie możemy się dawać tym ludziom nabierać. Jeśli polityk obieca państwu udział w kulturowym postępie i mając władzę, pozwoli sobie władzę odebrać w momencie, gdy rzucone będzie światło na ludzkie zaciemnienie, bo tutaj mówimy w tym szerokim kontekście, to jest to polityk, któremu warto zaufać, bo wtedy zło moralne zmaterializuje się w naszej przestrzeni i nie przeistoczy się w zło destruktywne, bo zło musi się zmaterializować w naszym życiu. A jeśli to zło moralne się nie zmaterializuje, bo jest to siła fizyczna po prostu, gdzieś musi mieć zastosowanie. Jeśli nie będzie miała zastosowania tutaj, to wybuchnie wojna, wybuchnie konflikt, na arenie naszych wydarzeń pojawią się mordercy, złodzieje, barbarzyńcy. Więc, drodzy Państwo, na tym polega to działanie i Grzegorz Braun, ja oczywiście nie mam z nim kontaktu, ale powinien to wiedzieć. Kościół katolicki to jest także instytucja, która szuka we własnym zakresie w ogóle takiej supremacji. Chce panować nad wszystkim, co określa w tej chwili szeroko jeszcze rozumiana sfera duchowości człowieka. Grzegorz Braun zwalczył jedną przypadłość naszego życia w postaci tej, prawda, sekty religijnej. Próbował zwalczyć, bo przecież nie zwalczył, bo świece chanukowe zostały zapalone ponownie, bo ludzie nie rozumieją tego błędu, że przestrzeń publiczna jakakolwiek powinna być wolna od wszelkich symboli, bo prawda musi się rodzić każdego dnia. Ona musi być wytwarzana, a nie może być stłamszona w czyichś rękach. Więc Grzegorz Braun jako katolik jest także od tej strony zradykalizowany. To jest człowiek, który, jakby to powiedzieć, on działa w pewnym określonym zakresie tych definicji, ujęć problematyki religijnej. Także popełnia wiele faux pas w związku z tym, bo nie jest to człowiek w pełni otwarty na zapłodnienie intelektualne i moralne, bo jemu dać Biblię to jest dla niego jak kodeks życia, a w Biblii jest cała masa w ogóle rzeczy bezwartościowych albo rzeczy, które są impotentne moralnie, impotentne moralnie. Chociażby z tego względu, drodzy Państwo, że nie istnieje nic takiego jak dobro, jako sympatia wszystko przenikająca, jako harmonia. Bo kiedy rodzi się prawda, kiedy rodzi się prawda, to przychodzi twórczy niepokój. Twórczy niepokój na służbie powstawania prawdy, na służbie rodzenia jej i prawda nie może być przywłaszczona przez kogokolwiek. I tutaj ludzie, którzy sympatyzują z Grzegorzem Braunem, cała masa katolików, którzy chcą go wybrać na prezydenta, bo widzą w nim bohatera, popełnią znaczący błąd w tej kwestii, bo ja nie jestem, drodzy Państwo, katolikiem, ani sympatykiem w ogóle chrześcijaństwa, także mogę urazić już za niedługo wszystkich ludzi, którzy przyszli na mój kanał, bo opublikowałem na kanale filmy, na których wyrażam sympatię, tak, sympatię, akurat wtedy wyraziłem sympatię dla czynu Grzegorza Brauna, bo sumienie nakazywało mi to zrobić. Natomiast w innych kwestiach i w innych działaniach, czy w innych zachowaniach Grzegorza Brauna, kiedy zaczyna wchodzić w ten swój religijno-chrześcijański, prawda, teatrzyk, to ja będę jego oponentem. Tak zwyczajnie. Więc może się okazać, że ludzie, którzy nie rozumieją tego problemu albo nie potrafią spojrzeć na ten problem z szerszej, głębszej perspektywy, poczują się urażeni. Jak już powiedziałem, drodzy Państwo, zło moralne musi służyć kulturowemu postępowi, bo przeistoczy się w pochód zbrodni. I to jest najlepsza dla nas perspektywa rozumienia życia w ogóle w kategoriach świata. Na fali popularności Grzegorza Brauna moglibyśmy zaimplementować w nasze doświadczenie życia właśnie taką perspektywę rozumienia tego problemu. To będzie najlepsze, bo będziemy eliminowali każdego cwaniaka, który oczywiście przychodzi tutaj i próbuje zaprowadzać jakiś swój porządek i robić swój jakiś nędzny teatrzyk z tej perspektywy. Bo ci ludzie, którzy mówią prawdę, którzy y, pracują twórczo z rewelatorem wyobraźni, którzy rzucają światło na ludzkie zaciemnienie, to oni nawet chleba od nikogo nie dostaną, bo nikt nawet nie chce wspierać takiego twórcy, y, który przychodzi i na przykład obraża innych ludzi, bo oni się czują urażeni, że ktoś ich uczucia religijne po prostu obraził, tak samo jak w przypadku tych Żydów, bo oni się poczuli urażeni, że ktoś miał czelność tam im coś powiedzieć, prawda, wytknąć jakieś błędy czy jakieś patologie. Trzeba szukać nowej, świeckiej odpowiedzi na kwestię prawa moralnego, które zostały błędnie przywłaszczone przez Kościół katolicki. To jest wizja, bo tutaj w tej kategorii tego wizjonerstwa właśnie, tego profetyzmu chciałbym się wypowiadać, jaka jeszcze nie została na świecie w ogóle zdefiniowana z udziałem moralnego zła, które nikomu żadnej szkody oczywiście nie przyniesie. Grzegorz Braun dostał propozycję na przykład przyjęcia obywatelstwa Palestyny. No proszę sobie coś takiego wyobrazić, nawet go już tam chcą. I także ma zostać prezydentem Polski, no bo społeczeństwo wyraża aprobatę. Ale ludzie, te problemy z kwestią bohaterstwa Grzegorza Brauna, one są trochę nadęte. One są nadmuchane, po prostu za bardzo nadmuchane. Zrobił jedną dobrą rzecz, postawił malutki kroczek, ale sam w tej chwili nie rozumie, gdzie zmierzać, bo zmierza w stronę tylko i wyłącznie Kościoła katolickiego, a przecież Kościół katolicki wymordował przez tysiące lat swojej działalności tyle ludzi, że po prostu dzisiaj to patrzeć, drodzy Państwo, na Kościół katolicki i także w kwestii tych ostatnich skandali, które przecież miały miejsce i nie zaprzeczajcie, że nie miały, w związku także z Wojtyłą. Przecież to nie były wyssane z palca spekulacje. To jest siedlisko zła i przemocy. Ja o Kościele katolickim będę jeszcze także mówił, drodzy Państwo, przy okazji zbliżających się świąt. Pojawi się dużo filmów krytycznych, myślę bardzo ciekawych, bardzo interesujących, które mogą oczywiście pobudzić do myślenia ludzi, którzy mają już jakieś w tej kwestii oczywiście intuicje, już się wytworzyły, tylko potrzebują, żeby to ubrać w jakieś szaty, takie merytoryczne, bo to jest oczywiście bardzo ważne, żeby uspokoić siebie i ustabilizować swój umysł w ramach jakiejś idei, która będzie nam dawała pożytek, bo dobro wspólnoty musi być przedmiotem naszej prywatnej troski. Wszystkie religie obiecują spokój, harmonię, bezpieczeństwo, nawet Budda, który mówi, że spokój jest największym szczęściem. I nie wierzcie w to, drodzy Państwo, bo to jest kłamstwo zwykłe. Twórczy niepokój na służbie rodzenia prawdy, odkrywania wciąż tego, co jest nieodkryte, niedostrzeżone, jest najlepszą odpowiedzią na wszystkie problemy świata, bo jeśli szukasz spokoju, to z drugiej strony dostaniesz po prostu burzę. Bo żeby spokój yy, osiągnąć, bo na przykład Hitler czego szukał? Spokoju. On chciał Europę zjednoczyć militarnie. I oczywiście z kim walczył? Ano wiadomo już z kim walczył. No z tymi samymi walczył Adolf, z którymi próbował walczyć Grzegorz Braun, który oczywiście poniesie konsekwencje swojego czynu, bo to będzie porażka, bo już go wyrzucili i nikt nie stanął za nim w obronie, oprócz narodu, który teraz widzi w nim bohatera, ale gwarantuję wam, że Grzegorz Braun, gdyby przejął stery dowodzenia, i tak nie zrobi niczego absolutnie. Niczego. Zarzuty w stosunku do Grzegorza Brauna o to, że potrafi być dyktatorem, niektórzy nazywają go nawet dżihadystą, to nie są zarzuty wyssane z palca. To są formalnie w zasadzie, to są intuicje, które rodzą się naturalnie, bo on ma tendencję do tego, żeby w ten sposób się zachowywać. Gdy wchodzi Grzegorz Braun, to on już wszystko wie, bo już wszystko w Biblii zostało napisane i Grzegorz Braun jak walec rozjeżdża ludzi w tych kategoriach, w tym kontekście właśnie tak zwanej etyki chrześcijańskiej. Ja dlatego powiedziałem, że on miałby świetne zadatki na inkwizytora. Więc tutaj trzeba szukać, drodzy Państwo, rozwiązania tego problemu w kontekście moralnego zła. A ile razy w życiu powiedzieliście na przykład sobie, że byliście głupcami, o jaki ja głupi byłem, czemu ja tego wcześniej nie widziałem? No właśnie, gdyby ta idea funkcjonowała, to ludzie bardzo szybko i dużo wcześniej orientowaliby się, że po prostu utknęli w jakimś zaciemnieniu umysłu własnego i dopiero po czasie oczywiście dowiadują się, że gdzieś tam zbłądzili.
Wątpię, żeby Grzegorz Braun, co już zresztą powiedziałem, był otwarty także w tym, w tych kategoriach, w tym stosunku, otwarty na zapłodnienie intelektualne i moralne, że gdyby spotkać Grzegorza Brauna i na przykład zacząć z nim rozmawiać, to bardzo szybko się okaże, że z Grzegorzem Braunem nie można prowadzić dialogu. Nie dałoby się na przykład, rzucając światło na zaciemniony obszar jego umysłu, bo Grzegorz Braun po prostu wyprze to moralne zło, które z drugiej strony miałoby nadejść. I to jest przypadłość wielu ludzi. Tak samo jest z Januszem Korwinem-Mikke, prawda, i z innymi tak zwanymi prawicowymi ludźmi, z którymi nie da się prowadzić dyskusji jako takiej. Na przykład, żeby ktoś był skłonny przyznać komuś rację, czyli odebrać władzę, odebrać władzę, bo ten ktoś szuka władzy też we własnym zakresie. On chce sam, szuka władzy sam, a potem się dziwi, że lustrem tego, czego ludzie szukają generalnie, jest władza z drugiej strony. Bo to jest lustro. Wielu ludzi zachowuje się dokładnie tak, jak działa taki, taki umysł, ta mentalność po prostu żydowska. Każdy próbuje załatwić swój własny interes partykularny, uratować swój tyłek, yy, oczywiście, a przy tym uchodzić jeszcze za człowieka porządnego i sprawiedliwego. No tak się, drodzy Państwo, nie da. Każdy w mniejszej, w małej skali, małej komórce społecznej działa dokładnie tak samo jak wielka korporacja. Nawet rodzina to jest korporacja, bo rodzina też szuka zabezpieczenia własnych interesów, tak samo jak robi to korporacja. I tutaj, drodzy Państwo, jeszcze dodam, e, czy ja mam rację. Otóż zobaczcie teraz, jaki wam, e, jaki przedstawię Państwu taki eksperyment myślowy na przykładzie Boga, prawda? No, Bóg jest, no bo jest. Mamy nawet słowo Bóg w języku. Dowiadujemy się poprzez głębokie intuicje, sięgając oczywiście na granicę modalności, mamy to przeświadczenie o istnieniu tego Boga. Jest, ale jednocześnie go nie ma. Nie ma go tutaj. Ktoś go widział, tego Boga, ktoś z tym Bogiem rozmawiał, chyba że w jakimś urojeniu. Nie. Bóg jest i nie ma. A w tym filmie, drodzy Państwo, mówiłem o prawdzie, która ma być w trakcie powstawania, prawda? Bo jeśli prawda jest w trakcie powstawania, to nikt nie położy swoich łap na świętym terenie wolności. Bo wolność i prawda muszą być wolne od złudzeń. Możemy być wolni od czegoś. Więc jeśli prawda się rodzi, to mamy tutaj analogiczny, bezpośredni, metafizyczny związek z ideą Boga, który jest i nie ma. Bo jeśli dzisiaj dowiadujemy się czegoś, czego wczoraj nie widzieliśmy, to nawet jeśli uchwycimy jakąś cząstkę prawdy wczoraj, uchwyciliśmy, udało się, to dzisiaj ona ma prawo przejść w kolejną jakość. Jest i nie ma. Prawda się rodzi cały czas ze społeczeństwa, bo my się przecież jako społeczeństwa nie rozwijamy.
My się nie rozwijamy. To jest po prostu ciągły regres, że pokolenia, które przychodzą po nas, powielają jedynie błędy, które i my popełnialiśmy, nie wiedząc, dokąd zmierzamy. Drodzy Państwo, ten temat jest bardzo rozległy. Tam jeszcze całą masę rzeczy należałoby powiedzieć, ale nie chcę tego filmu przeciągać, żeby nie był zbyt y, przytłaczający. Zostawiam Państwu y, film taki sztandarowy w zasadzie na moim kanale. Nowa idea dla zrujnowanego ŚWIATA, w której wyjaśniam także wiele więcej tych kategorii, o których tutaj opowiadałem. Mówię, jak, y, że władza i poszukiwanie władzy jest najgorszą ludzką chorobą i największym narkotykiem. Ludzie się boją władzy utracić i jej poszukują, a następnie oczywiście dziwią się, że z drugiej strony jakieś mocniejsze siły, jakieś yy, oczywiście straszliwe, mroczne moce potrafią stanąć i tą władzę oczywiście przejąć w dużo szerszym zakresie. Więc nowa idea dla zrujnowanego świata to jest film dla tych ludzi, którzy chcieliby w tym temacie poszperać, bo wielu ludzi interesuje się tak naprawdę gaśnicą Grzegorza Brauna i to jest, i to jest wszystko, co tych, co tych ludzi interesuje. Bo widzą, jak Grzegorz Braun wziął gaśnicę, biegał tam po tym korytarzu sejmowym i to jest wszystko, co wynoszą z tego działania, nie zastanawiając się w ogóle nad szerszym spektrum tego problemu. I do tego się oczywiście chciałem, drodzy Państwo, zwrócić w tym filmie. Z mojej strony to na dziś wszystko. Kłaniam się nisko, pozdrawiam bardzo serdecznie.